Witajcie, ktoś mnie prosił, abym po raz kolejny i dokładniej pokazał, jak się wykonuje kabelek zasilający do tabletu Lark Ultimate Win, ten kabelek, który pozwala nam na ładowanie tabletu oraz jednoczesne korzystanie z gniazda USB, podłączając rozdzielacz gniazd USB, czyli hub. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy przede wszystkim lutownicy i cyny oraz gniazdo montażowe USB. Znaleźć je możemy w sklepach z częściami elektronicznymi. W opisie dam link do przykładowego sklepu z wysyłką. Czego jeszcze potrzebujemy? Zwykłego kabelka zasilającego USB na mikro USB. Taki kabelek dostajemy wraz z tabletem albo smartfonem w zestawie. Pamiętajcie, że nie jest to kabel USB OTG, ale zwykły kabel zasilający oraz transmisyjny. Jeśli chcecie sprawdzić, czy kabelek jest dobry, po prostu podłączcie jakieś urządzenie mikro USB do swojego komputera poprzez ten kabel i sprawdźcie, czy komputer poprawnie je wykryje. Jeśli tak, to znaczy, że macie prawidłowy kabel transmisyjny i zasilający. Czemu o tym mówię? Bo zdarzają się pseudokable, które nie transmitują danych przez USB, a jedynie przesyłają zasilanie. Takie kabelki dołączają na przykład do bardzo tanich powerbanków, taki kabel od razu najlepiej wyrzućcie. No dobra, a teraz przejdźmy do teorii. Wielu z Was pytało się mnie o jakieś przejściówki z Allegro. Wiele z tych przejściówek opartych jest o kabel USB OTG i od razu zaznaczam, że takie połączenie działać nie będzie. Dlaczego? Ponieważ taki kabel ma inny rozkład pinów, załącza on wewnętrzne zasilanie tabletu, a tablet zaczyna zasilać urządzenia na USB i w tym momencie tablet nie przyjmuje zasilania ze strony kabla i gniazda USB. Dlatego też musi to być kabel z odpowiednimi pinami, czyli taki, który nie uruchamia wewnętrznego zasilania tabletu, lecz je podaje do tabletu z zasilacza. Przejdźmy więc do pracy. Wpierw tniemy nasz kabel USB obojętnie na jakiej długości, ale lepiej przy końcu dużej wtyczki USB, aby się nam wygodniej łączyło potem wiele urządzeń USB. Teraz ściągamy grubą czarną izolację, a potem ściągamy izolację z tych cienkich kolorowych kabelków. Ja mam wprawę i robię to lekko, pociągając nożyczkami, sami spróbujcie. Gdy już pościągamy izolację, musimy teraz wziąć do ręki lutownicę i wszystkie kabelki pobielić cyną, a potem je zlutować dokładnie według kolorów.
Teraz czynność najtrudniejsza i nie wolno się tutaj pomylić. Musimy nasze kabelki przylutować do gniazda montażowego USB i musimy wiedzieć, w jakiej kolejności. Oto schemat połączeń, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Uwaga, niektóre kable czasami mogą mieć inne kolory lub mogą się nieznacznie różnić, dlatego aby być pewnym na 100%, warto sprawdzić wszystko miernikiem. No i kabelek mamy gotowy. Teraz jeszcze jedna czynność, ponieważ niektóre ładowarki, w tym również ładowarka od tabletu Lark, ma elektronikę w sobie, musimy jeszcze przeciąć dwa kabelki, biały i zielony, pozostawiając jedynie kable czarny i czerwony, czyli zasilające, bo inaczej nie będzie nam wykrywało urządzeń USB, będzie informacja urządzenie nieznane. Ponieważ ładowarka wprowadza zakłócenia, a raczej styki od przesyłu danych mają zwarcie.
No i proszę, kabelek gotowy. A teraz dowód, że wszystko działa jak należy, tablet zaczyna się ładować, a urządzenia pod USB działają jak należy. Podłączam pendrive'a, a tablet go wykrywa i czyta. Teraz mam dwa kabelki, drugi na zapas.